Nie warto regenerować turbosprężarki. Jeśli chodzi o sprężarki z diesla, nie wiem. Jeżeli chodzi o taką turbosprężarkę, według mnie warto. Na czym może polegać regeneracja takiej turbosprężarki? Poprzednie duże turbo, które rozebrałem w celach y, naukowych. Taką turbinę i co zrobią chłopaki w regeneracji? Oczywiście rozbiorą to na części pierwsze, wszystko wyszkiełkują, wyczyszczą tak, żeby to się błyszczało i wyglądało dobrze na zregenerowane. No i oczywiście najprawdopodobniej wymienią rdzeń, czyli to. I teraz o to, że ta sprężarka nie będzie tak samo wstawała. No ale słuchajcie, skoro to kupuje się nowe, fabrycznie wyważone w fabryce, jak to może chodzić gorzej niż dokładnie takie same, tylko powiedzmy tam od Audi? No ja nie wiem. Ta strona jest dobra, to znaczy nie ma żadnych pęknięć, można to ponownie zamontować, tylko że tutaj mamy tą geometrię tego wastegate'a. Zazwyczaj jest wyjeżdżone, ma duży luz i co się dzieje? Sterowanie doładowaniem jest mniej precyzyjne, przynajmniej według mnie. A teraz chłopaki od regeneracji będą mieli coś takiego, czyli zestaw naprawczy wastegate'a. One oczywiście w Chinach za grosze. Proszę bardzo. Ulubiony moment, czyli przerwa na Car Vertical. Tak wygląda przykładowy raport Car Vertical, z którego dowiecie się o historii powypadkowej samochodu, o historii właścicieli i historii przebiegu. Jeżeli szukacie auta używanego, warto wyposażyć się w taki raport historii pojazdu, bo możecie dowiedzieć się czegokolwiek o naszym potencjalnym zakupie. A z kodem Śrubka macie aż trzydzieści procent zniżki na zakup raportu Car Vertical. Jeżeli żeliwo nie jest pęknięte, chłopaki naprawią nam wastegate'a i zamontują fabrycznie nowy rdzeń turbiny. No i jakby co tu ma nie działać? Regulator doładowania, tak bym to najprościej nazwał. I słuchajcie, chodzi o to, że najprawdopodobniej oni to źle ustawią. No to możemy zrobić to sami akurat w przypadku takiej turbiny. Wystarczy zamontować to do samochodu, przy pomocy komputera, V C D S-a, ustawić to, rozkręcasz, nakręcasz tak, żeby miało fabrycznej tolerancji i tyle. I to działa. To regenerować turbinę? Myślę, że w przypadku takiej turbiny jak najbardziej tak.